Jest.
Albinos, <laughs> kurwa. Siema.
Ale pompo.
Siema.
Siema. Wyglądasz jak nieśmieszny.
Spermojad. Dobra, lecimy.
Jest Siedem osób.
Ej, Norbert, grasz z nami?
Ktoś wbija?
Norbert, masz
Muszę... Muszę
Uje.
A dobra, to odpalajmy grę, odpalajmy grę. Jest dobrze.
Mogę na następny.
To co, Kamil, nagrywasz?
Nagrywam, nagrywam. Jest.
Mogę na następnym meczu
Jasne, spoko, no.
Kamil przyjeb, Kamil przyjeb.
Sam jesteś przyjeb, kurwa.
Kamil Albinos!
Dobra, lecimy. <laughs> Tak nagrywam. <laughs> Jaki ryj czerwony.
Jeśli zginę, to Camplay mnie zabił.
Dobra, odopta niech ci będzie. W sumie sobie trochę zmniejszę, znaczy filtry, nie? Sobie walę, czekajcie, nie to.
Ostatnio ja cię zabiłem.
Filtry. I sobie zmniejszę tą korekcję kolorów, tak żeby, o, bardziej czerwone było, nie? Wiecie, o co chodzi. Jest! Zamki, dobra, lecimy. Ach, no to zaczynamy od tego, nie? Tutaj. Pyk. Dobra, teraz lecimy w dół. <laughs> Jakie się zmienia, ty? Chłopco się zmienia. Lecimy, naprawimy a, tutaj światła. Dobra.
Um,
That was fast.
jest dwóch impostorów, tak?
A no, chyba tak.
No.
Pierdolisz. Pierdolisz.
No nie wiem, nie patrzyłem się. Kto powiedział, kto powiedział tak?
Pierdolisz.
Kto powiedział? Tego okej, Bartosz jest podejrzany. bo powiedział tak.
Ale Bartosz, zamknij się, jak nie żyjesz tak trochę.
Ja powiedziałem tak.
Nie, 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 tylko ja mówię.
No to dobra, no to...
Pierdolisz.
Nie, dobra.
Pierdolisz.
Zamknij mordę, Kamil, ty byłeś cały czas na...
Na górze.
Spawnie?
Na górze, potem poszedłem, e, poszedłem do elektryka, naprawić elektrykę.
cały czas na Okej, Pablo, ty też tam poszedłeś, tak?
No tak, szedłem do elektryka
Do W- Ktoś cię potwierdzi? Ktoś was potwierdza?
Ja powiem, Pabla.
Ktoś kogoś widział?
Mnie widział chyba Bajdziok, jak wchodziłem tam od dołu po prostu.
Jak
Bajdzioch.
Mela? Bajdzioch, gdzie ty byłeś? I pod...
Nie, bo kakasem.
Co?
No, e, nie, nie wiem, widziałem tylko chyba Camplaya, jak s- kogoś e, robił przy tym, przy tej dzidzie, e, dzidzie, kurwa.
Co? Ja przechodziłem od... od storage.
Jak się ten labirynt robi? Ja kogoś widziałem, przyszedłem od razu na dół. Przyszedłem
Mhm.
A, no
przez elektrykę.
To ja byłam.
tak, ja tam przechodziłem i tam Mela też była.
To ja robiłam słupek.
Ta, ta, ta.
No.
Okej.
Kto był w elektryku pod koniec rundy?
Ja byłem, ja byłem w elektryku.
Ktoś tam jeszcze był?
E, No Barto, nie Bartosz, tylko Pablo chyba był.
Ja szedłem do elektryka, byłem gdzieś... Już praktycznie byłem pod elektrykiem.
Okej. A jak ktoś chyba podchodził, ktoś chyba podchodził, no to jeżeli to nie był Pablo, to nie wiem.
Okej, no to Kamil i Pablo są obok elektryka.
Okej.
Yy, Bajdzioch, gdzie jesteś?
O.
Ja jestem tam, gdzie się wyrzuca, gdzie się wodę nabiera.
Mm.
Mm, Mogę potwierdzić, bo widziałem Bart- y, Bajdziocha, który robił e, O dwa i potem schodził właśnie tam.
Okej. Okay. Kampley?
Ja mam takie... No dobra.
E, ja przechodziłem obok Meli i Bajdziocha, wtedy co mówiłem, więc również Bajdziocha potwierdzam, że szedł w tamtą stronę, ale nie mówi to nic, że jest clear, od razu mówię.
Mhm.
E, I przyszedłem ob- pod storage'em i wtedy chyba nawet mnie nie widziałeś, faku, nie wiem. I wtedy poszedłem w prawą stronę i poszedłem pod ten temperatura, przy tym, nad tą lawą.
Wziąłem się. Mhm.
Sorry.
Za... Z kamerki pewnie.
Z kamerki, bo jak włączam lampkę, to jestem full czerwony.
Dobra, mm, Mela, gdzie byłaś pod koniec rundy?
Ja na koniec rundy robiłam pobieranie w O dwa.
Czy ktoś to...
Pobieranie w O dwa?
Co? Jakie pobranie?
Tak, przeszłam,
Ja przechodziłem przez O dwa i nie widziałem tam Meli.
Wtedy Bajdzioch cię powinien widzieć.
ale, ale ja szłam górą, bo ja skończyłam
Ja to było włączone.
No.
słupek, chwilę się pokręciłam przy słupku i poszłam górą i widziałam Pablo.
No właśnie, szłaś górą. A ja, ja tak, ja szedłem z O dwa do góry, żeby pójść do Kamila tam do y, elektryka. Bo tam było,
No ja nie szłam do
Kamil, widziałeś Melę?
było...
Nie.
elektryka, ja poszłam do O dwa.
No tak, ale ty, ale jeżeli szłaś z
Ja nie poszłam do elektryku.
Mela?
góry do O dwa, no to bym cię widział.
No i widziałeś mnie, bo ja ciebie widziałam.
No, a ja cię nie widziałem.
Y, impostor ma większą wizję.
O.
Oho.
O.
<laughs> Czy ona się właśnie wpieprzyła?
Ja się mijałam z nim w drzwiach.
Czy ona się, czy ona się właśnie wpieprzyła? Wytłumaczcie mi to.
Tak.
Oj,
Mówię, Kamil widział, że szedłem właśnie do tego, do elektryka, a ja Meli nie widziałem.
<laughs> Czy ona właśnie... Czy ona się wjebała?
Tak, Kamil zrobiła to.
Okej. Za...
Kamil był w elektryku, to czemu nie zrobił od razu?
Czyli nie ja, nie ja, że nie ja się wjebałem, to Mela się wjebała.
Mówiłeś, że byłeś w elektryku i wchodził Pablo. Pablo mówi, że szedł do elektryka, a ty mówisz, że byłeś na elektryku.
Tak.
Okej, to ci teraz to wytłumaczę, ale wi widzę, widzę, że łapie się dopiero wtedy, kiedy wali się grunt pod nogami.
To czemu nie zrobiłeś światła od razu?
Już ci tłumaczę. E, zrobiłem światła, tylko ty chyba nie, nie zobaczyłaś tego, no bo jak, skoro miałaś cały czas światło, ale mniejsza. E, ja naprawiłem te światło, więc ono się pod koniec naprawiało. Ktoś wchodził do, z, już do elektryka. Nie wiem kto. Myślałem, że to Pablo, bo mówiliście, że Pablo, ale widzę, że Pablo nie.
Mela.
no Mela.
Okej, ja idę po kotleta.
Aha, okej.
Smacznego?
Jak ktoś mnie zabije, to Kamil, bo ma chujową kamerkę.
Jak ktoś mnie zabije, to Kamil.
A, Boże. A jest dwóch, tak? Impostorów. Nie zmieniliście. Dobra.
Nie wiem.
No raczej już jeden.
Ej, ja mam takie pytanie, ile wam zostało do końca, bo z chęcią bym dołączył jak można.
<laughs> Wiesz, ile nam zostało? Aż, aż nie skończymy tej gry.
Ile, ile żywych osób macie?
Ile jest żywych osób?
Nie umiesz wcisnąć kurwa taba? Nie widzę. <gasps> Co ja kurwa gadam? No, download. Jezu, jaki czerwony jest. Biały jestem.
Dobra, to przepraszam, tylko tak ostatnie zdanie.
Będziemy kampać, co jestem martwy? Nie.
Jak skończycie, to yy, weź ktoś do mnie napisz, ja się wyci- wyciszę na ten czas.
Dobra, spoko, no, cześć.
Dobra.
Bajdzioch. Jezus Maria, kurwa, co to w ogóle jest? O. O co z tym chodzi? Jestem jakiś głupi? Czy jak? O co z tym chodzi? No kurwa, please return in... A, dobra, to ja tu wrócę. Dobra. Jezu, te koła są do dupy po całości. Dobra, wystarczy już. Liczę. Teraz to. Ja, że to nie będzie Mela, to ja nie wiem kto, bo ona się tak wpieprzyła po całości, nie? No bo to trzeba już nie łapać. No, Camplejocha jest... Jest safe moim zdaniem. Dobra. O, czekaj.
Pablo, po chuj patrzysz kamerę, jak masz Kam Kamila obok siebie. <laughs>
Nie wiedziałem, że Kamil jest obok mnie, ale widziałem.
Co się stało?
Ale i tak widziałem, że wchodzisz już tam do mnie, a więc wiedziałem.
Naprawdę? Mela... Mela nie była?
A więc no. Mela nie była.
Nie była.
<laughs>
Widziałem Melę. Stary, ja widziałem Melę.
Ja pierdolę.
Ej, Pablo, ej, Pablo mądrze zagrał.
Myślałam, że Kamil i Pablo są impostorami i próbują po prostu zwalić na mnie.
Mela się tak wpieprzyłaś, ty nie możesz tak wpieprzać, gościu.
Ne, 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 ne. Gościu.
M- Dobra, łysy, dobijaj do gry, tak samo Norbercik, możesz, możecie wbijać.
Gość.
Ale czekaj, bo jest przycisnął napiszę do niego.
Zadzwonię do niego, ze dwóch.
Słyszycie?
Dobra, lecimy.
Ej, bo mi kolor spierdala.
Nie, to dobrze.
Crewmate again. Dobra, spoko, wytrzymam i tak. Do your task. Tak, no w górze nie mam żadnego taska. Norbercik leci ze mną. Zresztą nowe osoby jak coś, nie? Eee, poszło. Easy peasy lemon squeezy, jestem dosyć szybki w tym. Nie ten. Ty kurwa, Norbercik, tak ci powiem, że on się tak kręci. W taki sposób się kręci, że nie jestem go pewien.
O chuj, nie, on jest, on jest, na pewno. Ja szczerze nie jestem pewien. A tutaj zmienimy szybko. Tam jeszcze jednego mam taska, kur... A on schodzi na dół. Tu odpalam. No i teraz tak wychodzę z tego, nie? A, i polecimy sobie w... Na lewą stronę pójdziemy. Na lewą stronę. Porobimy to na lewej stronie. Oby teraz nie było żadnego zabójstwa czy coś. Ja, Pablo. Tutaj kable. Pyk, pyk, pyk. Patrz, jak się ładnie ułożyło nawet. <clears throat> Tutaj znowu kabelki. Pyk, pyk, pyk. Na górze, tak? Łysy kurwa, siema. No ale są na górę, bo widzę, że nie załatwią tego oni sami, tylko muszę ja tam iść. A, fuck this shit. Body reported.
O, dwóch jebło.
Dobra, komplet to nie szkoda.
<laughs>
I ja znalazłem Lema na dole mapy koło tego śmiesznego koła sterowniczego, gdzie się wlewa wodę.
Lema.
Dosłownie parę metrów niżej.
Ja, e, ja widziałem Pablito i... Yy, i kogo?
Mnie, mnie.
I Majster.
No.
A ty jesteś Majster, dobra. E, w dolnej części, tam niedaleko o dwa, coś tam robili jakieś taski. Ja potem chciałem iść dalej robić swoje taski, ale zobaczyłem, że się włączył alarm, to pobiegłem go wyłączyć. I w momencie, jak byłem już niedaleko tego alarmu, to <clears throat> przepraszam, było, było już ten.
<laughs> Ty pijany jesteś?
Dead body reported. Nie, a. Ja nie piję.
Dobra. To może co, popytaj Barcika odnośnie lokalizacji w tym momencie, gdzie jesteśmy, się znajdujemy.
No jak taki mądry jesteś, to sam sobie tego Manhunta nagraj.
Nagram.
Ty masz polecenia.
Nagram.
Nagrasz? Nie nagrasz.
Podoba mi się to, że dwie osoby, które grają, mają wyciszone mikrofony. W sumie to Bartosz ma wyciszone, ale pewnie coś robi. A...
Moim zdaniem to faku, bo trzyma z Niemcami.
Tak, akurat coś robię.
No Barcik, a...
Faktycznie.
Jak wyglądała twoja droga w ogóle? Jak, co robiłeś w tej rundzie?
Orientowałem się w terenie. Nigdy nie grałem na tej mapie, więc się orientowałem, szukałem zadań.
Na tej mapie nie grałeś nigdy?
Nie.
To taka pospolita.
Ja jestem starym graczem. Ja jestem starym graczem Among Us.
Ale to ona była od początku.
Ona była od początku, chłopie, ty.
Nie grałem, nie, nie, nie było na początku.
Nie była od początku.
Była, to była jedna z trzech do wyboru.
Ale
Nie była.
A to nie, to że jedna z trzech to tak, ale od początku była tylko ta jedna, ta główna taka.
kiedy grałeś? Kiedy grałeś? Kiedy ty w ogóle grałeś, że nie było jej?
dwa tysiące dwunasty.
Na, na, na samym, ja na samym początku grałem.
To znaczy?
Na samym początku dziewięć godzin.
Był beta, był beta testerem.
Jak były, jak był hype, to oni wprowadzili dwie mapy nowe, jak był hype.
Dokładnie.
Dobra.
A!
Okej, niech będzie. Mogę to uznać, bo tak się kręciłeś trochę w dziwaczny sposób, ale dobra, no.
Dwie nowe mapy, jak był hype? W T F.
Jak wybiło grę bardzo.
Jak wybiło... Nie, yy, przed wybiciem gry była Mira i dopiero ten statek.
A i w sumie Norbercik ma pierwszy poziom dopiero, nie?
No to Polus
No, czy to by tłumaczyło? A to, ogólnie to pierwszy poziom po co? Bo dopiero wszedł, nie? Mniejsze.
Przed wybiciem.
Ja bym skipnął.
Eee,
O, Pablo?
Dream has joined the chat.
Mogę tylko powiedzieć tyle.
Ja Pawła widziałem.
<clears throat> No tak, ja, ja widziałem was obu.
Robiłem, robiłem najpierw tego.
Bajdzioch, Bajdzioch, aka Dream i Norbercik wychodzili ze specimena, pewnie się mijali, nic sobie nie zrobili krzywdy, więc...
Nie, majstra mijałem.
Na samym początku.
Mhm.
Tak.
Takim korytarzem.
Chociaż tak ja sobie myślę, nie? Ja myślę, że Kamil zabił Melę, bo ją bije codziennie i tak, więc to nie robiło większej różnicy.
No i to jest coś, na co faktycznie mogę się zgodzić.
To jest zajebisty argument, ja bym uwierzył.
To jest zajebiste.
Na nie
Jak,
Ale skipnę, ale skipnę tym razem.
nie możemy
jak dla mnie to jest Kamil, jak nic. Bije
Nie, ale w sensie teraz, nie, teraz bez beki, teraz bez beki, nie głosujcie na mnie, bo w sensie musicie mieć argument, a nie, że Mela.
Co?
I tak zagłosowałem.
No, dobra.
Tego ostatnio nie był
Faktycznie.
A na mnie to zagłosował.
do odwalenia mnie w momencie, gdy robiłem taska.
To ja łysy.
Dobre?
Czekajcie, jeszcze dobrze.
Dobra. To lecimy na lewo, nie? Pabli tu w ogóle tu skręci. No coś nie kończy. A to było dosyć proste, a Pablito mnie ima zastanawia. O chuj. Dobra, dokończę tą wodę. Norbert chuja mnie zrobi. Ja nie, że on koło robi, to myślałem, że on stoi obok mnie i czeka, aż się cooldown skończy. No co, lecimy teraz przez elektryka. Zajrzymy sobie po drodze na kamerki. Lecimy faku. Faku. Czekajcie, może tam dojdzie do jakiegoś zabójstwa. Lecimy zobaczyć? Nie.
Bo ja będę pewnie tym zabitym. Zaraz. Mało mam tych tasków, więc mogę generalnie wykonać sobie co chcę teraz. Jebany Dream. Kurwiszon. Obstraniec tak zwany. Mogę im to naprawić? Nie mogę im tego naprawić. Skurwiszon.
Okej.
What the fuck?
Okej.
Ja mam pytanie dla wszemi obecnego tutaj. Kto, właśnie, kto był w adminie ze mną?
Muszę wyjebać kogoś, bo teraz jeżeli nie wyjebią,
Kiedy?
W adminie czy tam w opisie?
to przegrywają.
Okay.
Teraz,
Mm.
A teraz pod koniec, no to ja byłem obok ciebie.
przed reportem.
Tam dosłownie
Z którędy?
Okej.
podszedłem, praktycznie wlazłem w ciebie i odwróciłem się.
Którędy ty wszedłeś?
Bo ja poszedłem ten...
Bo z mojej perspektywy to wyglądało, jakbyś kurwa z wenta wybie- <laughs> wyskoczył.
E... No ale stary, mieliśmy ten, mieliśmy światła wyłączone, a było tak, ja poszedłem e, najpierw, e, zrobiłem w...
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jezu... Downloadowanie plików tam, potem poszedłem, zrobiłem przy, reak- przy tym takim głównie świecącym e, przeprowadzenie tego kabelka. Poszedłem sobie do góry, mm, przeszedłem przez ten tunel, no nie, gdzie, trzeba, e, gdzie są te dwa wejścia, e, gdzie takie odkażanie, no nie? I ten tunel właśnie prowadzi do powrotu na office.
Mhm.
Norbert, gdzie byłeś?
Masz na myśli ten tunel podziemny, którym wszedłeś do mnie? Do, do, do
Nie, nie mam na myśli tunelu podziemnego.
Norbert, gdzie... Czekaj, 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 okej, mam... Nie, czekaj. Norbert, gdzie byłeś?
Ja na początku wyszłem...
Nie, teraz, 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 teraz gdzie jesteś?
Obecnie jestem po prawej stronie mapy, w tym takiej komorze do oczyszczania.
Po prawej stronie. Po prawej stronie.
Dekontaminacji. Trochę ci długo zeszło, Norbert, wchodzenie tam do dekontaminacji, bo długo byłeś w tym
O Boże. To Bartosz i Pablo
Mi się wydaje, że to Pablo,
labie.
są safe.
bo ja znalazłem ciało, kogo to było, Łysego i mignął mi jakiś szary kolor.
I Norbercik.
Myślałem, że to Norbert albo Pablo.
Ci w trójkę są.
I właśnie Pablo, Norberta widziałem, jak wchodził do lawa, ale to długo wcześniej, a Pablo mi się wydawało, jakby z wenta wyskoczył przy mnie.
Znaczy Boże, co ja gadam? Ci w trójkę nie są. Ci we dwójkę są. Gdzie?
Mm, Bartosz, jakim cudem z Venta? E, jak
O nie, kłócą się między sobą, chłopaki.
Nie wiem, ale po prostu kto wchodzi normalny w kogoś innego.
to? Tak.
Tylko pa- Pablo.
Szczerze? Chciałem sprawdzić, czy nie awkujesz yy, na zasadzie tego, że awkujesz, postoisz, poczekasz, żeby kogoś odstrzelić, no nie? I nie odstrzeliłeś, a więc się cofnąłem. A kwestia była tego, że mieliśmy pomniejszone światło i w tym momencie ja podcho- podchodzę, dopiero jak tak naprawdę w ciebie wszedłem, to zauważyłem, że tam jesteś.
Bo kątem zauważyłem, podszedłem, poszedłem dalej i tak naprawdę pod koniec, jak już było zreportowane ciało, e, to ten, to w tym momencie już byłem praktycznie przy wyjściu. Tam.
Dobra, pa pa Pablo nawet zwięźle mówi, no to by się mogło zgadzać.
Jest jeszcze miejsce w lobby?
E, nie. Nie no jest.
Szkoda.
Chyba.
Jest runda.
Jest, jest, jeszcze ileś tam jest.
Jest, jest, jest.
Zajebiście.
Pięć osób ma, ma piętnaście może być.
Eee, kto się nie odzywał? Bajdzioch. Ile jest impostorów? Wywaliliśmy już kogoś?
Y, nie wywaliliśmy chyba nikogo.
Nie wiadomo.
Tak? Czyli Łysy zginął w tej,
Nie, nie byliśmy.
Tak.
a w tamtej. Nikogo nie wywaliliśmy, ale ten kill, ten kill tutaj, ten kill Łysego nie mógł być od Bajdziocha, bo ja się z nim kleiłem cały czas.
Poskip, poskip poszedł.
Znaczy nie cały czas, tylko pod koniec rundy się z nim kleiłem.
Ten kill, a był jeden, tak?
Ten kill, a...
Jeszcze jest Kamil.
Jeden?
Jeszcze Kamila jest.
Jeszcze Kamil. Gdzie
O
Jeszcze dwie.
Kamil zginął?
mnie zapomnieli.
Kto był na adminie po, kto był na adminie pod ostatnim? Pod ostatnim momentem.
Na adminie chyba nikogo nie było.
Nikogo nie było.
No to nikt nie może wiedzieć, ej, Norberta nikt nie kryje. Norbert mógł se ko- zabić kogoś, se poleciał
Ty kurwa, czekaj, bo
Eee,
gdzieś tam, a kto drugiego?
mnie nie śmieszne, wysłał mniej pieniędzy
Ja powiem
faku, faku, faku.
niż powinien.
tak, ja nie mam żadnego alibi, nie?
<laughs>
Um,
Jakkolwiek się wybronić. Ja po prostu sobie kręciłem dwa
No to...
wiesz co, jedyna osoba.
takie śmieszne kurki od wody. Przerzucałem wo- wodę z butelki na butelkę i potem poszłem do góry mapy.
Poszedłem.
Poszedłem do góry mapy. Na prawo max.
dziewięć sekund.
Jak dla mnie to Norbercik, bo nie ma żadnego fafa.
Ja skipuję.
O, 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 no i leci Norbert.
Ej, a dlaczego petsy mi zniknęły tego z Q?
Ej, sorry, wiem, że, wiem, że nie żyję.
Musieliśmy kogoś wyrzucić, bo
Ej.
Bartosz, zawiodłem się na tobie.
inaczej
Ej, słuchajcie, wiecie, y, wie, wiem, że nie żyję i nie powinienem się odzywać, ale ja mam bardzo ważne pytanie.
Zawiodłeś?
Dobra, nie mam pytania.
Bajdzioch i Faku się trzymali za dupy.
Ale zamknij się, kurde.
Wiedziałem.
Ej.
Poprosiłem o chwilę, o, o chwilę ciszy, o prawo głosu, tak? No.
Nie.
Jak jest y, w komunikacji takie zadanie z rebootem, nie?
No.
Co po prawej jest taki suwak. Jak to się robi? Bo ja przy tym chyba z dwie minuty spędziłem, nie mogłem tego zrobić.
Dajesz ten suwak na dół i wychodzisz. I chuj.
Po prostu?
Tak.
No.
Ej, panowie, takie jeszcze pytanie też.
Ale czekałem.
Mogę?
No.
E, bo teraz jest ten nowy system inventory, nie? W Among Us.
No.
Jak inwentory?
No i ten, ja nie mogę znaleźć, bo ja miałem pety kupione. One zniknęły, czy jak?
Wiesz co, ja też miałem kupione i nagle ich nie mam,
Ileś.
E, musisz
także nie wiem, jak to działa.
Właśnie też.
chyba się skontaktować z supportem, bo ja na przykład mam, miałem wszystkie te dodatki i mam je cały czas.
No, bez kitu, ja, ja nie mam, ja nie mam też.
No i widzisz.
Też tak powinienem chyba właśnie.
W ogóle Norbert, y, ja byłem twoim aniołem stróżem, bo byłem guard i cały czas cię protektowałem i gdy Faku czy ktoś przechodził obok ciebie, to i tak ciebie nie mógł zabić.
Ja pierdolę.
Nie wiem, czy próbował, czy nie, ale tak czy siak nie mógł.
A mnie już nie, a mnie już nie protektowałeś, nie?
Nie próbowałem Bartosza zabić.
My